Siemanko, tutaj Kamil Play Games, ze mną jest Bremu. A to jest reklama mojego serwera, niby tutaj jest spawn, o. Na razie jeszcze nie ma z tym, że nie można, że... Tak jakby, po prostu można, yy, można się lać, ale proszę, kiedy jesteście na spawnie, po, podejdźcie pod God, żeby nikt tam nie był, a kiedy, kiedy wpiszecie war P V P, to po prostu już wy-, wyłączę nam godę. Tak, to jest spawn.
A jest policja?
No. No, Bremu to policja, Bre... Bremu to policjant, to też takie, taki, nie wiem co. No Bremu to zrobił. Nie.
Ej, zobacz na... Zobacz na moją pałkę.
A nie wiem co to jest, coś tu Bremu zrobił. A mam to jedzenie i tu też mam takie na jedzenie, o. I przeził, świnka spada. Teraz wam pokażę, o tutaj jest taki, o, tutaj jest taki, tutaj jest taki ogromny hotel.
To teraz...
A tutaj jest SpongeBoba, ja zrobiłem iks de. Tutaj jest niby taki hotel, co tutaj sprzedajemy sobie chatkę, po... Kurde, a złe, to nie, to nie to.
Na policja chodź.
To nie... Kurde, to nie to, wybaczę widzowie, to jest taki durny. A to jest prawdziwy hotel. To zrobiliśmy.
Zapraszam cię na policję.
Robił to dwa cztery klucha. To jest projekt serwernictwa. I tutaj o, to kwarcowo, kwarcowo sobie chodzisz, kupujesz pokój. Bo, pokój, zaraz pokażę wam cenę.
Chodź na policja.
Cena to jest dwieście dolarów za miesiąc.
Brem.
Jeszcze pokażę wam war P V P. Tak to zrobiliśmy. Czy wyłączę ci goda?
Co? Pana policja obejrz.
Wyłączę ci i cicho! I nie wyłączę ci goda. Pokażę wam teraz wieżę Brema. Kurczę, ale lag. Wezmę dzień. O kurde, nie wiem co to jest. To jest... Nie wiem co to jest. A nie, kurczę, tu nie ma wieży. Kuba mnie nie oszukał. No to zadelwarpuję. No to może, a tutaj jest napis Kamilcraft i to to jest niby napis Kamilcraft i tym podobne.
Chodź zobacz mój ten. E,
Tutaj jest taka nasza okolica, tutaj jest komisariat Brema.
Pokaż ci moje więzienie.
Komisariat Brema, policja, policja, komisariat Brema.
O, witam.
Ha, ha, ha.
Kurwa. Chodź tu.
<laughs>
Nie pier.
Tutaj cela.
Kurwa, chciałem.
Jak widzicie, on klnie, nie chce przestać. To to na tyle w dzisiejszym odcinku. To ja narka! I niech powie Bremu, i jeszcze niech powie Bremu ostatnie słowo.
Do
Bremu, powiedz ostatnie słowo. Podszywka!
Tak!
The fuck? Narka!